Hej ziomki, co tam porabiacie? Marley chce przeskoczyć nad Carlem? I w dodatku z zasłoniętymi oczami? Wow, to było epickie! Tak jest, Marley, udało ci się! Carl, lepiej szybko wracaj do bazy.
那个，
O, to mi wygląda na imprezę. O nie, piniata blokuje tunel. Carl, musisz tam natychmiast pojechać.
巴拉巴巴拉巴，
Już dobrze, Walter. Wiemy, że to był wypadek.
我，啊呀，哦，哇，
Spokojnie, dzieciaczki, to tylko wielka piniata. Super ciężarówka zaraz ją rozwali.
哈，那个，哈哈，嘿，哈哈。
Wow! Niezła robota, superciężarówko!
Ha ha ha.
O nie! Superciężarówko, i co teraz zrobisz?
Um. Namanya Balema.
Zgadza się, będziesz potrzebował czegoś bardziej delikatnego niż ta wielka kula.
Mhm. Huh. Uh-huh.
Jaki masz pomysł?
Huh? Balaba.
Ależ oczywiście, możesz użyć swojego laserowego gadżetu.
Mhm. Ha ha. Oh. Ha ha.
Wow, to było łatwiejsze niż się spodziewałem. Mmm, jakie to pyszne. Wow, cóż za precyzja, superciężarówko.
Ha. Hmm. Ha ha.
Bawcie się dobrze, przyjaciele. Wszystkiego najlepszego, Walter. Hej, przyjaciele, co porabiacie? A, masz nową trampolinę dla dzieciaczków, ale gdzie one są? Haha, Carl, ale masz świetną zabawę, co? O nie, akurat teraz? Ktoś potrzebuje superciężarówki. Pa, Amber, miłego dnia!
Huh? Oh.
To ten wielki wyścig, który dzisiaj się dzieje u nas w mieście. O nie, Carl! Uczestnicy tego wyścigu nie wiedzą, że tam są te stoki siana. Musisz je stamtąd zabrać, inaczej będzie wypadek.
Walter, obawiam się, że nie zdołasz ich przenieść na czas. Ale nic się nie martw, superciężarówka już tu jedzie. Superciężarówko, w jaki pojazd przetransformujesz się?
Hmm? Oh.
Aha, to dobry pomysł.
Diddy boo.
Tak jest, teraz z łatwością je przesuniesz. Ależ on śmiga.
Mm-hmm.
A co to takiego? O, tak myślałem. Dzieciaczki, co tutaj robicie? Przez waszą zabawę te sianko znalazło się na jezdni.
Ah, Yamanama!
Superciężarówka ma rację. Lepiej pojedźcie na plac zabaw i tam się pobawcie. Nasi uczestnicy nadjeżdżają. Mamy tylko kilkanaście sekund. Superciężarówko, co zrobisz?
Um. Ha ha! Super Truck!
Wow! Super turbo doładowanie! Dzięki niemu możesz poruszać się błyskawicznie.
Wyścig nadjeżdża! Szybko, superciężarówko! To ostatnie!
Um.
Uff, wow, mało brakowało!
Oh.
Oni pędzą jak błyskawica!
Um.
Gratulacje dla was wszystkich! Byliście super ekstra! A ty, superciężarówko, też byłeś super! Uratowałeś wyścig! Bawcie się dobrze, przyjaciele! Do zobaczenia! Wow, tylko spójrzcie, jak pędzi Jerry! Podoba ci się, Walter? Wow, wow, wow! Mało brakowało do tragedii. O, chyba potrzebujecie lekarza. Poprośmy superciężarówkę o pomoc.
Aha. Hmm. Hey.
Carl, coś jest nie tak z Walterem i Jerrym. Chyba zachorowali.
Aha.
Możesz tam przyjechać?
Naga.
Superciężarówka już tu jest. O, to nie wygląda za dobrze. Superciężarówko, czy masz jakąś transformację? Wow, super ambulans! Właśnie tego nam potrzeba.
Huh.
Superciężarówko, powinieneś ich teraz zbadać.
Aha. Mm-hmm. Mm-hmm. Huh.
Moati. Kappa.
Otwórz buzię, Jerry. Superciężarówka chce zobaczyć gardło.
Um. Balinda. Michumo. Hmm. Uh-huh.
Co się dzieje, Walter? To nie będzie bolało, superciężarówka tylko cię przebada. Prawda, superciężarówko?
Mm-hmm. Mm-hmm. Hey, hey.
O, od razu lepiej.
Mm-hmm.
A teraz powiedz a...
Eliato. Oh. Ha.
Mówisz, że to to samo co u Jerry'ego?
Maha.
I co z tym zrobimy?
Uh-huh. Oh. Hey, hey, hey. Mm-hmm. Kappa. Elianto. Michumo.
O, maski przeciw kurzowi! To świetny pomysł! Dzięki nim nie będziecie wdychać kurzu i przez to kaszleć.
Hey, hey. Hmm, hmm. Ha, ha. Balinda.
Hmm, oni wciąż nie wyglądają na zdrowych, superciężarówko.
Oh. Omo.
Co? Mają gorączkę? Chyba będziesz musiał użyć swojego gadżetu, superciężarówko.
Oh. Huh.
Jerry, Walter, nic się nie martwcie.
Hmm. Elianto. Hmm, hmm, hmm.
Superciężarówka wie, co robić. Tak jest! Jeżeli zmniejszysz moc zamrażającego laseru, to schłodzi naszych przyjaciół i ich gorączka zniknie.
Hey, hey. Maha.
Ale może przetestuj laser na czymś innym.
Hmm, hmm. Ha, ha. Mm-hmm.
Mmm, te ustawienie chyba jest zbyt zimne. Superciężarówko, zmniejszę jeszcze moc.
Mm-hmm.
Znacznie lepiej. Okej, jesteście gotowi?
Mm-hmm.
Nie denerwujcie się, superciężarówka wie, co robić.
Ya. Da. Ha ha.
Wow, tylko spójrzcie na to!
Hey, hey.
I gorączka zniknęła jak ręką odjął.
Hmm, hmm, hmm.
Bardzo dobra rada. Superciężarówka mówi, żebyście lepiej pojechali do domu i odpoczęli. Do zobaczenia później. Ha, no i wyglądacie na zdrowych. Walter wygląda na bardzo zadowolonego. Superciężarówko, wygląda na to, że znowu nas uratowałeś. Dziękujemy!
Boo.
Gary musi uwielbiać swoją pracę. Tylko spójrzcie na niego. Chwila, chwila, Gary. Słyszałeś ten dźwięk? <gasps> Co tu się dzieje? Gary, szybko, ukryj się gdzieś!
To jest duch! O nie, Gary, on cię zauważył! Musimy sprowadzić pomoc! Zostań tu, Gary, zaraz zawiadomię superciężarówkę.
Hey, hey.
Hej, Carl, mamy wielki problem. Gary'ego śmieciarkę goni duch! On jest przerażony, musisz mu pomóc!
Aha.
Ten duch jest niewiarygodnie szybki. Więc żeby go złapać, Carl, musisz być szybszy od niego. W jaki pojazd się przetransformujesz tym razem, Carl?
Balaba, balaba.
W super wyścigówkę? Ale będziemy mieć pościg! Duch zostawił Gary'ego, ale teraz próbuje uciec. Złap go, superciężarówko!
Tak jest, panie duchu. Już nie ma ucieczki. Hmm, coś mi tu nie gra z tym przebraniem ducha. Myślę, że ktoś się pod nim ukrywa. I właśnie teraz nadejdzie wielki moment, kiedy dowiemy się, kto jest duchem. Aha, oczywiście. Od początku wiedziałem, że nie jesteś prawdziwym duchem. Dlaczego się za niego przebrałeś, Jerry? A, chciałeś wypróbować swoje przebranie na nadchodzące Halloween. Ale ty tak bardzo wystraszyłeś Gary'ego. On był przerażony. On myślał, że jesteś prawdziwym duchem. Ale na szczęście już wszystko jest okej. Całe szczęście odkryliśmy, kto jest duchem, a Gary'emu nic się nie stało. O, to takie miłe z twojej strony, Jerry. Jesteście dobrymi przyjaciółmi. A ty co robisz, superciężarówko?
Ha ha. Hey. Mm-hmm. Ha. Dee boo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Haha, superciężarówko, ależ z ciebie żartowniś.
Mm-hmm. Ha ha.
Pa, moi przyjaciele, do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, dzieciaczki. Na co się tak patrzycie? O, wow, jaka piękna choinka! Świetna robota, Kari. Twoja choinka wygląda fenomenalnie. Twoi goście będą zachwyceni. Zgadza się, czekają was jeszcze prezenty. Święty Mikołaj dał prezenty Penny, a ona właśnie do nas leci. Cieszycie się, dzieciaczki? Hej, Penny. Wieziesz prezenty na Boże Narodzenie prosto do cukierni Kari? O nie, co to za dźwięk? Jest jakiś problem? Penny, ostrożnie. Twoja tylna klapa jest otwarta. O nie! Prezenty ci wypadły! Carl, dobrze, że jesteś. Penny ma kłopoty. Potrzebuje pomocy super ciężarówki.
Zobacz, superciężarówko, Penny jest tam. Głowa do góry, Penny. Superciężarówka jest tu, żeby ci pomóc. Penny leciała z prezentami dla dzieciaczków na Boże Narodzenie, kiedy jej tylnia klapa się otworzyła i wszystkie prezenty wyleciały do miasta. Musimy je odzyskać. Musimy to zrobić jeszcze dzisiaj. Dasz radę, superciężarówko?
Hey, hey.
A zatem transformujemy się!
Huh. Mm-hmm.
Dalej, superciężarówko.
Aha.
Czas nam szybko ucieka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hmm, jesteś pewien, że to był dobry pomysł, żeby przetransformować się w wywrotkę?
Oh. Hey, hey, hey. Maleme, Renato. Mm-hmm.
Może powinieneś stać się wyścigówką, co?
Aha. Mm-hmm. Oh, bravo.
Są tu jakieś prezenty?
Mm-hmm. Huh?
A, jest!
Oh.
Zobacz, obok ciebie!
Hey, hey, hey. Mm-hmm.
Szybko, superciężarówko, szybko go załaduj i lecimy szukać następne.
Mm-hmm. Ho, ho. Mm-hmm. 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 Oh. Huh. Ho. Hey, hey. Uh-huh. Huh. Hmm.
Super!
Ha ha.
Pozostał jeszcze tylko jeden do odnalezienia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pewnie jest w parku.
Aha. Yeah.
Widzisz gdzieś ten ostatni prezent, superciężarówko?
Oh. Oh no. Um.
Jesteś pewien, że go tu nie ma? A spójrz za siebie.
Um. Oh. Huh? Hey, hey, hey.
Tam jest, na tym drzewie.
Aha.
Ale jak po niego sięgniesz?
Mm-hmm. Huh? Aha.
Hmm, to chyba nie podziała, superciężarówko.
Uh-huh. Huh.
Nie ma szans.
Um. Huh.
Obawiam się, że będziesz musiał użyć swojego gadżetu.
Huh. Mm-hmm.
Wow, to świetny pomysł!
Mm-hmm.
Okej, okej, wystarczy już tej zabawy. Mamy zadanie. Nasze spotkanie za chwilę się zaczyna. Szybko złapmy ten prezent i wracajmy do Kari.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dobra robota.
Oh no. Hey, hey.
Lećmy teraz z powrotem do dzieciaczków. Głowa do góry, Kerry. Superciężarówka niebawem tu będzie. Ho, ho, ho! Nadjeżdża super ciężarówka! Czy wszyscy byli grzeczni w tym roku? W takim razie mam dla was prezenty. Wesołych świąt, moi drodzy! Dzień dobry, Lili. Dzień dobry, dzieciaczki. Czy wy tańczycie? Aha, chcecie zorganizować musical. Złamcie nogę. <clears throat> Tak się mówi w teatrze. To na szczęście. Hej, Massimo! Przywiozłeś kostiumy? Doskonale! Co? Jest puste? O nie! Lili ma rację, kostiumy wypadły przez tą dziurę. Spokojnie, superciężarówka będzie wiedział, co zrobić. Wybacz, że przeszkadzamy ci w inspekcji naszego źródła energii. Ale dzieciaczki zgubiły swoje kostiumy i muszą je znaleźć przed rozpoczęciem show. Pomożesz nam? Show zaczyna się już niedługo. Co zrobimy, superciężarówko? To świetny pomysł. Massimo, czy możesz pokazać nam drogę, którą jechałeś, żeby dostać się tutaj z paczką? Doskonale. Teraz tylko potrzebujemy pojazdu, który będzie w stanie zebrać te wszystkie rozrzucone ubranka. Wow, super odkurzacz! To będzie idealne! Okej, przyjaciele, musimy się ruszać. Zatem w drogę!
Hej, zobaczcie, tam coś leży. Tak, to część kostiumu. Hmm, czemu się nie wciąga? A, włączyłeś dmuchanie zamiast wciągania. Okej, spróbuj jeszcze raz. Proszę bardzo, od razu podziałało. O, tam leży następny. O, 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 tu jest następny. Świetna robota, ekipo.
Hmm. Mhm.
Ha? Co tam zobaczyliście?
Huh.
A, tu jest. Dosięgniesz superciężarówko?
Mhm.
Już prawie, prawie. Masz go! A tu leży ostatni kostium. I teraz mamy już je wszystkie. A teraz gaz do dechy i z powrotem do parku. Głowa do góry. Superciężarówka i Massimo znaleźli wszystkie kostiumy. Okej, dzieciaczki, możecie już się przebrać. Wyglądacie fenomenalnie. Gotowi rozpocząć musical? No niemożliwe. Głośniki się zepsuły i nie można zagrać muzyki? O nie, całe miasto się zjeżdża, żeby zobaczyć ten musical. Musimy coś zrobić. Doskonale, superciężarówko, twój system hi-fi będzie mógł odtworzyć muzykę. Trochę cicho, superciężarówko, podgłośnij. Idealnie, a więc zaczynamy show! Wow, tylko spójrzcie na nie! Wyszło im perfekcyjnie! Haha, Massimo, może ty też powinieneś wystąpić? Brawo, superciężarówko, uratowałeś nas wszystkich! Do zobaczenia wkrótce!